Ja pierdolę.
Siemajcie, z tej strony Filip, dzisiaj nagrywam Minecrafta. Oczywiście chcę wam powiedzieć, że ten mój film, co nagrałem teraz, to ja go musiałem usunąć, bo nie mogłem od... nie, mo nie mogę otworzyć w ogóle tego materiału, teraz nagram ten kolejny. Jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, także lecimy już.
Dałam, mówiłam to jak.
No a my co? My, my, my zaczynamy, słuchajcie, chcę, chcę tylko powiedzieć, że dzisiaj umeblowałem sobie tą chatę, jak widzicie, sobie chałupę umeblowałem.
Dlatego zawsze było
Tak, słuchajcie, sobie mój, mój nowy dom sobie umeblowałem. Tak. No i co? No i chcę wam powiedzieć, że mój nowy dom jest, z tego mojego nowego domu się naprawdę cieszę.
jajko, pomidor.
Bo naprawdę to jest spoczko.
A najlepiej chciała się odegrać, przyszła do Anki, mówi tak.
Słuchajcie, co dzisiaj robimy? Idziemy znowu dzisiaj do kopalni, idziemy dzisiaj do kopalni.
No, mówi, to musicie, mówi, nie, mogłaś dać, mówi, ten ser biały z papryką, nie?
Znowu zobaczymy, czy jakieś tam koble są, czy jakieś takie tam nieważne co.
Mówi, bo ja, e, mówi, muszę mieć e, nabiał, nie?
Dobra, chodźmy.
Nabiał, nabiał. No, Anka jak tak posłuchała, rozumiesz, przecież mleko było rano, nie?
Dobra, chodźmy. Mamy, mamy trochę kilofa, takie tam sobie trochę pokopiemy.
Zupa mleczna. Jaj, ale słuchaj, jajko, słuchaj.
Yy, sobie tutaj zrobię.
I Anka tak patrzy na mnie dziwnie, mówi tak, co ona pierdoli?
Słuchajcie, kopiemy.
Mówi, no przecież mleko było rano. Mówi jajko, ja wiem, jajko jest na, nabiałem, tak?
Yy. Muszę patrzeć, czy coś jeszcze u suficie, na suficie jeszcze nie ma, nieważne co.
A ona stwierdziła, że nie. A ona stwierdziła, że nie.
Yy, dobra.
To jaki to jest intendent, kurwa?
<gasps> I mamy złoto!
Nie, ale ona się chciała odegrać.
Mamy złoto, zajebiście, mamy złoto. Mamy złoto, dobra. Złoto nam się przyda. Złoto nam się bardzo przyda.
No tylko to nie wiem. Klociura, rozumiesz. Oj, moja mama wczoraj czy przedwczoraj idzie na szczepienie, oj, oj. No myślę, no niech idzie. No, Tereska szła na szczepienie.
Słuchajcie, zrobimy sobie tak.
A kogo to obchodzi, kurwa?
Tak, dobra.
No kogo to obchodzi? No, to za jakiś czas pójdzie, kurwa, wszystkich.
Idziemy teraz do góry. Mamy złoto, jak widzicie, mamy złoto.
Bo ja mówię dzisiaj nawet do Ani, ja mówię, Aniu, zobacz, jak szczepiliśmy dziecko, tak?
Słuchajcie, pokopiemy sobie tu. <gasps> Jeszcze tu u góry jest, patrzcie, mamy u góry złoto.
Ja mówię, szłaś z dzieckiem najpierw do kontroli. Czy ma katar, czy ma gardło chore, tak?
Patrzcie.
Musiał obsłuchać, jak miał gardło chore, czy katar, to
Słuchajcie, mamy złoto, znaleźliśmy kolejne złoto. Ja nie wierzę w to, nie wiem jak ja to znalazłem, ale...
Ja mówię, a tutaj co robią? Tak, ale nie badają tych ludzi.
Kolejne złoto mamy.
Czy on może wziąć, czy nie.
Kolejne złoto, mamy kolejne złoto i tutaj złoto.
No, tylko wiesz, masowo, masowo.
Słuchajcie, sobie zapalę tu.
Czy ma katar, czy nie ma kataru.
Ja! Ja pierniczę, mamy złoto! No patrzcie, mamy złoto!
Dobra, się no.
Dobra!
Dobra, dobra, no, no to na razie.
Dobra, chodźmy już. Możemy chyba już wracać. Mamy szesnaście złote, dobra. Mamy szesnaście złota. Więc będzie naprawdę dobrze. Dobra. Chodźmy, chodźmy do mojego domu. No, wbijaj, no kurw. Dobra, słuchajcie, idziemy sobie, idziemy sobie to złoto przypalić. Przypalmy sobie trochę tego złota. Dobra. Dobra, szesnaście, dobra, mamy szesnaście złota. Poczekajcie. To pójdziemy gdzieś na
No, tak myślałem.
Słuchajcie, możemy sobie już, dobra, poczekamy sobie już trochę, pójdę sobie jeszcze trochę tego, tam jeszcze ten cobblestone, takie tam.
No dobrze, że tak się to Gania to mi ciepła jakaś.
Jedzie to masz lepiej na szpital chyba do Warszawy.
Tak?
Idziemy sobie trochę po tego złoto, po te złoto.
Badania musi ja mówię,
Ja na nim mówię, badania już tylko może na prześwietlenie rzucali.
Gdzie to jest? A to tam, dobra, chodźmy tam.
No, i operację nie...
wszystkie badania. Nie, no zmieni.
Dobra.
No, no ja wiem, ale tu na prześwietlenie wyrzucą.
Jakiemuś profesorowi się nie podoba wynik.
Dobra, chodźmy.
Mówi każdy rok
Dobra, chodźmy.
Ja mówię,
Wbijamy tu. Dobra, chodźmy już.
Ja mówię, to też miałam nieczęściwy.
Chodźmy już szybko.
Ja mówię, musi być silna, nie?
Dobra.
Lekarstwo to tylko my jeździmy.
I taki nieczęściwy to chyba patrzeć. Gdzie wyjechać?
Dobra, chowamy sobie te wszystkie nasze rzeczy niepotrzebne coś.
Się weź.
Dobra, już.
No,
Dobra, mamy już osiem. Dobra, poczekamy sobie jeszcze trochę. Czekajcie.
Słuchaj, film ja ci tam wysłałem na WhatsAppa, zobacz, czy ci doszło.
Okej, zaraz zobaczę. Słuchajcie, możemy już teraz. Możemy teraz już iść. Pójdziemy sobie jeszcze trochę tego po, po, po tego pokopać, bo naprawdę to jest naprawdę dobre. Trzymajcie kciuki. Mamy tu jeszcze złoty kilof, o kurde. Mamy tu jeszcze złoty kilof. Będzie naprawdę dobre. Kurde, muszę zamknąć. Dobra, zamknięte. Słuchajcie, yy, co, dobra, chodźmy to sobie jeszcze trochę pokopiemy. Dobra, chciałem, zobaczymy, czy tutaj jest jakieś żelazo, jakieś złoto, nieważne. Ja tutaj nie ma. Pójdę tam dalej, gdzie kopałem, to sobie pójdziemy sprawdzić. Dobra.
To nie mówię, bo na WhatsAppa nie wysłałem. Nie wiem, to było.
Tu ją dam na, na, na złapę. Tak.
Kurde, ciemno jest.
O, który to numer?
Dobra.
Dziesięć
Kolejne złoto, mamy kolejne złoto. Dobra, zajebiście, mamy kolejne złoto. Dobra, już koniec, dobra, chodźmy już. Chodźmy już, do, wracajmy do domku.
cztery dziewięć sto pięćdziesiąt cztery trzysta dwa
Wracajmy do domu. Do domu wracajmy.
trzydzieści dziewięć dziewięćset dziewięćdziesiąt.
Znaleźliśmy już tyle tego.
A dobra, to jest.
Dobra, chodźmy. Wracamy już.
To też jest nieaktualne.
Kurwa, weź tu. No bo ci to do, do, do buzi wsadzę.
No.
Dobra, zrobiło się.
Filip!
Czekajcie.
Ty jest piąta godzina, ja tam nie będę siedział dwieście lat.
Gdzie? Gdzie?
No ławce w parku.
No, to pójdziemy.
No przecież ja
To się ubieraj.
Tylko...
Ale idę spodnie założę.
Czekaj, bo ja, czekaj, ja tylko filmik nagram.
Ty, to, to nie, to ja już później nie pójdę, to co?
Słuchajcie, pora.
Zaraz będzie pompa tu.
Słuchajcie, już sobie zapalimy.
Albo nagrywasz, albo idziesz, jak nie to ja się rozbieram.
Dobra, słuchajcie, ja może później to zrobię. Czekajcie. Czekaj, ja nagram ci.
Nie, to ja, ja tego.
Słuchajcie.
Ja już później nie pójdę.
Jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, do widzenia i pa.
Później.